Witam, witam, witam. W dzisiejszym odcinku, w dzisiejszym odcinku, w którym będziemy sobie typować e, U F C dwieście osiemdziesiąt siedem. Mieliśmy tydzień przerwy niestety od U F C. E, no nudny był to tydzień, bardzo nudny, jeżeli chodzi o sporty walki. Oprócz tego, że Krzysztof Jotko przegrał swoją debiutancką e, walkę na P F L, której przegrać tak naprawdę nie mógł, no wyglądało to tragicznie. Ale mamy zajebisty rewanż. No naprawdę, ja się już na niego doczekać nie mogę, ponieważ jestem strasznie tej walki ciekawy. A każdy, jak już dobrze wie, Israel Adesanya kontra AlexPereira. Yy, to jest rewanż, który się odbędzie już w tym tygodniu. Także tak, walka wieczoru Pereira Adesanya, druga Gilbert Burns, yy, Jorge Masvidal. Dalej mamy Rob Font, Adrian Yanez, Santiago Ponzinibbio, yy, Kevin Holland, Raul Rosa junior i Christian Rodriguez. Zajebista karta. No nie ma dużo, nie ma co, co więcej dodawać, ta karta jest po prostu wyśmienita. Ja mam trzy walki, które sobie wytypujemy. Trzy walki. E, Jednej nie ma na, na stronie Bookmachera żadnego. Nie mam pojęcia dlaczego, ale na pewno sobie ją wytypuję, nawet jeżeli będzie kurs jeden czterdzieści poniżej, nie wiem, się zastanowię, ale jeżeli będzie jeden czterdzieści lub więcej, to na pewno sobie ją wytypuję i od niej sobie zaczniemy, bo to jest walka w karcie e, przedwstępnej, e, a mianowicie najwyżej postawiona, czyli Carl Williams kontra Case Sherman. Carla Williamsa mm, polscy kibice mogą kojarzyć, o, przede wszystkim to z mojego typowania ostatniego, ale e, to jest zawodnik, który ostatnio pokonał Łukasza Brzeskiego. E, ja podtrzymuję to, co o nim powiedziałem, a mianowicie powiedziałem, że jest to bardzo inteligentny gościu, że, że od Łukasza Brzeskiego przede wszystkim, że umie mieszać te płaszczyzny i będzie lepiej wyglądał, jeżeli chodzi o zapasy, parterowo. I tak się stało. Wyglądał lepiej, stójkowo też wyglądał lepiej, bo, bo usadził na deski, e, o ile dobrze pamiętam, dwa razy, dwa bądź trzy, dwa bądź trzy razy chyba. E, no pewnie nie jest, no bo już nie pamiętam dobrze, ale Brzeski lądował na deskach. Bardzo ciężkie miał rundy. E, I wydaje mi się, że, że nie będzie miał problemu z Case'em Shermanem. Jeżeli nie będzie szło w tej stójce, użyje zapasów. Bardzo lubię Carla Williamsa pod względem tym, że on y, dużo myśli. Mam takie wrażenie po tych jego dwóch walkach, które widziałem. Mam wrażenie, że on bardzo dużo myśli w swoich walkach i, i bardzo na chłodno do tego podchodzi. No co mu otwiera drogę, drogę do zwycięstw. E, dało się wykończyć na pewno Łukasza Brzeskiego przed czasem, ale e, no nie podpalił się, wiedział, że wygrywa to na kartach punktowych, podejrzewam. Więc e, tak to sobie zostawił. Case Sherman to jest zawodnik, który nie może się pochwalić żadną pasą w U F C, bo wygląda to bardzo, bardzo, bardzo źle. E, tylko z Jaredem Vanderą wygra, Jared Vanderaa to no, jest jeszcze gorszy od Case'a Shermana w U F C. No już ciężko być gorszym, bo jeżeli na sześć walk pięć przegrywasz, No to nie świadczy o niczym dobrym, tym bardziej, że jeżeli to były jakieś niesamowite nazwiska, ale przegrywać z Parkerem Porterem, później z Jake'em Collierem, no Aleksandr Romanow, no ale to wiadomo, e, później tego, tego to ja nawet nie kojarzę, tak szczerze. Jego to nawet nie kojarzę. Oj, ale nie wiem, kto to jest. Salsa Boy. Ale nie wiem, nie wiem, kto to jest, ale przegrał przez decyzję. No wydaje mi się, że Carl Williams nie będzie miał problemu czy z wygraniem na punkty, czy z wygraniem przed czasem z Case'em Shermanem. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało, ale według mnie e, no Carl Williams, no Carl Williams. Nie widzę innej opcji. Kolejną walką, to już którą sobie obstawimy, będzie tak jak tutaj było, Kevin Holland. Santiago Ponzinibbio kontra Kevin Holland. E, Santiago Ponzinibbio, jak dla mnie, e, ma już swoje czasy świetności, takiej najlepszej, za sobą. Eee, przejdźmy sobie na jego Sherdoga. Jago Ponzinibbio wygrana z Alexem mm, Morono przez ciosy, wcześniej przegrana z Michaelem Pereirą, z Geoffem Nealem. No, wydaje mi się, że Kevin Holland e, powinien sobie poradzić, powinien sobie poradzić z Argentyńczykiem. E, jeszcze mnie ciekawi jedna rzecz. To ma metr osiemdziesiąt dwa. E, a Kevin Holland metr dziewięćdziesiąt. Właśnie, nie chciałem, nie chciałem jebnąć gafy, ale chciałem właśnie powiedzieć, że tutaj e, warunki fizyczne powinny robić swoje. I tak mi się wydaje, że będą robiły. No tutaj mamy dziewięć centymetrów przewagi, jeżeli chodzi o wzrost. Kevin Holland też, e, jeżeli chodzi o kulankę stricte brazylijskie jiu-jitsu, powinien wyglądać lepiej od Santiago Ponzinibbio. W stójce wydaje mi się, że będzie w stanie go sobie kontrolować i sobie go ułożyć. Więc jeden czterdzieści czy jeden trzydzieści pięć na Kevina Hollanda wydaje mi się być dobrym kursem. Znaczy dobrym, po prostu, że, że można obstawić. No widzę tutaj wygraną. No nie wiem, nie wydaje mi się, żeby Santiago Ponzinibbio stawił jakiś ogromny opór Kevinowi Hollandowi. Nie zdziwię się, jak się to skończy przed czasem, a sobie jeszcze sprawdzimy, bo ja już jestem ciekawy. Powyżej, powyżej. Mm, pełen dystans. Nie zdziwiłbym się, jakby był pełen dystans, tak szczerze. Kevin Holland, runda pierwsza. Punkty dwa pięćdziesiąt, no tak, naj, najlepiej punktowane jest to, jeżeli chodzi, najbardziej prawdopodobne. Dopasuj metodę zwycięstwa, K T K lub decyzja, no poddanie lub decyzja. Może być poddanie, ale to nie jest głupie tak naprawdę, bo jest duża szansa, że będzie decyzja, tak mi się wydaje, a poddać e, Kevin Holland też może, też może, bo o ile się nie mylę, dobrze kojarzę, że on przez submission dokładnie poddawał Tima Meansa.
On przegrywał, ale z Chimaevem, no to, to, to wiadomo, to, to, to nie jest absolutnie ten poziom, jaki sobie prezentuje Santiago Ponzinibbio. I ostatnia walka, jaką sobie będziemy typować, to jest oczywiście, to musi być ta walka, a mianowicie walka wieczoru, czyli a, <coughs> o kurwa mać. <clears throat> AlexPereira kontra e, Pereira. Tak. AlexPereira kontra Israel Adesanya. dwa dziesięć, jeden siedemdziesiąt dwa. Israel Adesanya, który spierdolił kupony mnóstwo osobom, podejrzewam, na ostatnim U F C, gdzie przegrał Alexem Pereirą. Eee, troszkę zlekceważył. No ja mam wrażenie, że troszkę zlekceważył Brazylijczyka mimo wszystko. Eee, był pewny, tak, to znaczy to są tylko i wyłącznie moje podejrzenia, że wychodząc do tej piątej rundy był pewny, że on po prostu ma całą walkę pod swoją kontrolą. Stracił gdzieś tam mm, koncentrację i, i nadział się na te mocne ciosy, chociaż i tak bardzo mocne bomby przetrwał. Stał na nogach, czy sędzia za szybko przerwał? Wydaje mi się, że nie. Yy, prawidłowo przerwał tą walkę, no tam już nie było praktycznie zero. Co do przerywania sędziów ostatnio i punktacji sędziów, to jestem w ciężkim szoku, ale o tym wypowiem się w innym odcineczku, proszę śledzić. Yy, ale, ale tutaj wydaje mi się, że sędzia prawidłowo postąpił. Adesanya nie robił nic, tylko się bronił, jeszcze wstawał z kolan, padał wcześniej. Więc prawidłowo według mnie yy, przerwana walka, też bym ją przerwał. No nie wykazywał żadnej inicjatywy obrony Adesanya już na końcu, więc, yy, więc wiadomo. Ale wydaje mi się, że Adesanya zawalczy dużo mądrzej. Yy, zawalczy podobnie, mam takie wrażenie. Yy, no stricte będzie chciał wypunktować yy, Pereirę, tak mi się wydaje. jeden siedemdziesiąt dwa kursik. Mm, dla mnie bardzo, bardzo sympatyczny. No i do tego jeszcze dołożymy zapewne, aż sobie wejdziemy na kalkulator. Bardzo jestem ciekawy, bo to jest jeden siedemdziesiąt dwa razy jeden trzydzieści pięć. Irytuje mnie, bar, strasznie mnie irytuje, yy, że nie ma, że nie ma, że nie ma już jeszcze kursów na niektóre walki. To jest bardzo dziwne. Mm, tak samo sprawdzałem też, nie ma walk, nie ma kursów na walkę yy, Chiesa kontra Li Jingliang. O, też bardzo fa-, to jest bardzo fajna walka, bardzo fajna się zapowiada. No ale będzie kurs, podejrzewam, około jeden trzydzieści pięć. trzy czternaście razy podatek oczywiście, trzeba kurwa oddać. dwa siedemdziesiąt pięć razy pięć dyszek, sto trzydzieści siedem. Ja coś takiego sobie zagram. E, mam nadzieję, że siądzie oczywiście, ale zobaczymy. W tym odcinku to będzie na tyle. E, I zapraszam na kolejne odcineczki, bo będzie ich więcej. W tym tygodniu nie było nic, tak naprawdę nawet nie miałem e, za bardzo weny, żeby nagrać coś innego, więc e, na pewno będą systematycznie już teraz te odcinki, ponieważ tydzień przerwy był. A w tym odcinku to będzie na tyle. Dzięki, na razie i cześć!